Co robi lekarz na polu minowym? Witaminy. Co robi narkoman w wakacje? Jedzie na działkę. Co robi piłkarz na ulicy? Stoi w korkach. Co robi samobójca w łazience? Próbuje się załatwić. Co robi szkielet w piaskownicy? Bawi się łopatką. Co robi terrorysta, gdy słyszy śmieszny dowcip? Wybucha śmiechem. Co robi traktor u fryzjera? Warkocze. Co robi zaatakowany kucharz? Wzywa posiłki. Co robi żul, siedząc na komputerze? Grzebie w koszu. Co robią chłopi, kiedy ich dom jest w kiepskim stanie technicznym? Raymond.